trzy, dwa, jeden i rozpoczynamy Futmas! A teraz można bardziej powiedzieć, że Winter Wildcard, ale to jest takie Futmas, nie? Także lecimy. Co my tu mamy? Codzienne logowanie oczywiście się odświeżyło. Zobaczmy S B C-ki, Leroy Sané. Ale ja już wiem, że ja, ja nie lubię nim grać, ja po prostu nie lubię jego sylwetki. Także dla mnie odpada osiem, ale nie, nie jest nieźle wyceniony ogólnie. Jak tam gwiazdki? cztery, ej kurde, fajnie wygląda. Nie masz pomysłów, co zagrać? Zapraszam cię oczywiście na stronę partnera kanału, czyli Eneby. Możecie tutaj kupić F C dwadzieścia pięć w najlepszych cenach na rynku, FIFA Pointsy, żeby troszeczkę wzmocnić wasz skład, za pomocą oczywiście kart przedpłaconych na Xboxa lub PlayStation. Zapraszam was do opisu, gdzie czeka na was link do Eneby. Jest też pan Sokrates Power Shot na napas. O ja pierdykam. Ej, to jest zajebista karta. Totalnie bez jaj, to jest dobra karta. pięć na cztery, z dobrym tempem, z dobrym strzelaniem, z dobrym playstylem, z dobrymi podaniami, z dobrym driblingiem. No dobra, zwinność i równowagę, no ale to można motorniczym trochę pod, e, podciągnąć. Power shot, podania, ej, szczerze, zajebiście to wygląda. Brązowy, srebrny, osiem cztery, osiem osiem, o kurde, ej, tani, on z pięćset tysięcy max. Dobra, tu nic więcej nie mamy. E, ewolucja, ewolucja, ewolucja. Skupienie na obronie. E, a, i o kurde, i zimowy cofnięty skrzydłowy. Ej, nie podoba mi się jedna rzecz, czcionka. Czcionka na P O, ona się zmienia. O, nieźle wygląda. Też całkiem okej. Ciekawe, jak to to najlepszy. To jest max osiem pięć, kurde, szkoda, że nie osiem sześć. Dobra, co jeszcze tutaj mamy? Ej, czemu do tej ewolucji wchodzi mi A S M? Eee, średni. No i Eder też średni. A to tylko playstyle daje, tak? Dobra, zobaczmy zadania. Podobno jest y, Frankowski, czyli Polak Rodak. Czy już się zadania odświeżyły? O kurde, rozgrywka zimowych kart. Wy... Ej, czaj, patrzcie, tylko trzeba mecze wygrywać. Jest Frankowski, dziewięćdziesiąt dziewięć tempa. Na P O. trzy razy osiem, trzy plus. Okej, czekajcie, co tu trzeba? Tutaj trzeba zagrać dowolny meczyk i dostaniemy Xaviego za darmo, który ma dwa playstyle z plusem na dwadzieścia meczy, czyli coś takiego jak z Gerrardem, nie? I potem trzeba wygrać pięć meczy, żeby odblokować Frankowskiego, okej. Potem trzeba rozegrać sześć meczy, żeby z Xavim i Frankowskim. No i dobra, tak to się będzie robiło, spoko. I trzy razy osiem, cztery za wszystko. Aha, ukończ zadanie codziennych rozgrywek. Aha, i to... Dobra, ale nie wiem, gdzie to jest. Codzienna rozgrywka kart wieloznacznych, gdzie to jest? Ja tego nie widzę. Dobra, nieważne, najwyżej wrócimy do tego. Jeżeli chodzi o drużynę, to raczej większość osób ją zna. No jest Ronaldo Nazario, jest Haaland i na napadzie, i na S O, jest Hansen, jest Vini, Alberto, zresztą sami widzicie, nie ma co zwlekać. Mamy kilka pików, proszę państwa. Mamy najpierw dwa piki osiem pięć plus, te, z których wczoraj trafiłem Kyliana Mbappé i od nich sobie zacznijmy. Lecimy, uwaga, czy trafimy dzisiaj jakąś kartę wieloznaczną? Jest Dani Carvajal, jest Ederson osiemdziesiąt osiem i nie ma karty specjalnej, jest Thibaut Courtois, pięknie, osiemdziesiąt dziewięć. Dobra, drugi pik, może tutaj jakaś karta specjalna, zobaczmy, jest Inform, A jednak to nie jest inform, jest karta zimowa, mamy pierwszą, pięknie. Zobaczmy, drugi pik, Williamson i trzeci pik, Odegaard. Dobra, biorę Odegaarda. Za ligę elitarną, proszę państwa, nagrody za elitarną, piki osiem sześć plus wymienne. Także trafmy tutaj coś pięknego. Trzy piki takie i uwaga, pierwsza karta Lautaro Martinez, druga karta, yy, jakaś pani, okej, to będzie chyba zimowa. I okej, mamy gościa Bernardo. I teraz pytanie, nie no, chyba Martinez najszy-, naj, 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 najdroższy. Kolejny, kolejny, kolejny. Już mamy dwie karty zimowe trafione i żadnej nie wziąłem. I mamy kolejną i mamy Sergio Gomeza, który wygląda, ej, wygląda całkiem nieźle. Dobry playstyle, kurde, fajnie wygląda, dobra, prawdopodobnie go wezmę. Tutaj mamy Odegaarda osiemdziesiąt dziewięć, tutaj mamy Pajorkę i w ostatnim piku tutaj mamy En-Nesyriego. Dobra, biorę tego Sergio Gomeza, weźmy chociaż jedną kartę, co? Może i osiem dziewiątka była więcej warta, ale chcę mieć zimową w kolekcji. Dobra, i ostatni pik osiem sześć plus. Czy tutaj coś będzie? Jest Saliba w pierwszym piku, jest Phil Foden w drugim, w trzecim Kelly i w ostatnim złota karta. I teraz wydaje mi się, że Saliba mimo wszystko jest droższy. Może być, może być. Zobaczmy jeszcze kosmetyczne Evo tutaj, zanim przejdziemy do paczek, proszę państwa. Wow, ej, fajne. Ej, też szczerze giga zajebiste. Jak trafię jakąś dobrą kartę, od razu tam wsadzam, nie? Zobaczmy, zobaczmy. Najpierw te może piki, znaczy te paczki, coś tam trybu Rivals, coś tam. Dobra, to skipuję, nawet nie ma co. Yy, mamy chair, czyli będzie na czym siedzieć. <laughs> Dobra, i druga, i druga paczka. Ale jest to fory, ale ja dzisiaj nie będę dawał forów. O, mamy paczkę za trzydzieści monet, zobaczmy, co do takiego wpadnie. Może akurat jakaś karta zimowa, no nie. Ale jest walkout. Kobel, Grzesiu Kobel osiem osiem. Fajnie, z takiej paczki, no zawsze W. Jest też paczka z tokenami, tak mi mówicie. Tak jest, jest paczka z trzema tokenami. Aha, i tylko z tokenami, trochę słabo. Dobra, to weźmy jedną wymienną, tą za pięćset, żeby tam nie szaleć, bo są słabe paczki, nie ma co tutaj nadszarpywać budżetu. Zobaczmy, jedna paczka, uwaga. Oj, nie ma karty specjalnej, fajnie, że jest walkout chociaż. To jest chyba pięć razy osiem cztery plus i jest to Ederson albo Alisson. Okej, pani Pop, no może być, może być. A na wypożyczeniu, może ktoś fajny, może jakiś Vini, może coś, uwaga. Pedro Porro, ej, ten Pedro Porro niezły. Ej, ale Undav ma dziewięćdziesiąt dziewięć strzelania. Nie no, ten Undav będzie tani, dobra, biorę Porro. Piłkarz Team of the Week osiem cztery plus. Może być Rodrigo najlepszy, ale na pewno go nie będzie, bo nie ma nawet walkoutu. Trincao osiem cztery plus, też bez walkoutu, świetnie, ale to będzie na wyzwania, także na luzie. Na luzie, Jimenez. Dobra, mega paczka takich kart, wymienna. Nie ma karty specjalnej, kurde, ja chcę zobaczyć ten zielony walkout, nie? No dobra, to zobaczmy w takim razie, no czternaście razy osiem dwa plus S B C przed dziewiętnastą, czy będzie walkout? Nie ma. Na razie na dwie paczki osiem dwa plus, nie trafiłem walkoutu jeszcze, nie? Także grubo. No dobra, to jeszcze je-, jeszcze jedna taka paczka, może teraz jakiś walkoucik. <laughs> Na trzy paczki czternaście razy osiem dwa plus zero walkoutów. Dobra, zobaczmy, pięćdziesiąt razy osiemdziesiąt plus wymienne za elitarną. Nie ma, nie ma karty specjalnej, jest jakiś walkout, bramkarka, czyli pani Endler, może podwójny. Zobaczmy, zobaczmy, jest podwójny walkout, także troszeczkę golda Na nas spada i z Carvajalem osiem sześć. I jeszcze informik za ligę elitarną. Co tu będzie? Gówno będzie. Kurde. <laughs> S P. O Boże, jeszcze McAllister osiem sześć. Ej, dobra, ale fajne są te stroje P S G. Warto było, warto było je kupić. O, Marek Rashford, a Marek Rashford do Evo często wchodzi. Tu są mocne paczki, nie będę ukrywał, tu są mocne paczki. Po pierwsze tak, tutaj mamy tak, trzy razy osiem sześć plus. Dobra, pięć razy osiem sześć plus. Gruba kolejna paczka, pięć walkoutów. No i creme de la creme, pięć razy osiem siedem plus. Dobra, puśćmy dymu, bo dawno go nie było. Dobra, zacznijmy. trzy razy osiem sześć plus. Let's go. Czy będzie karta zimowa? Nie ma. Dostałem bana na karty specjalne. P S, Anglia. O Jezu, jak zadymione zostało, sorry. Mamy panią Meat Martinez i Swanson. Dobra, pięć razy osiem sześć plus. pięć razy walkout. Jest, jest, mamy, mamy kartę specjalną, tylko jaką? S P D. Ja cię myślałem, że Declan Rice, a to jest, nie wiem, Orban chyba, tak? Bo ktoś go dzisiaj trafił już. Ajajajajaj, jest Willy Orban. Nie wiem jaki overall, i En-Nesyri osiem sześć, a Willy Orban osiemdziesiąt siedem. Okej, i jeszcze Diogo Dalot, Renard, ale paczka, proszę państwa, ale paczka niezła. Ale czy będzie mocno, czy trafimy kartę specjalną? Zobaczmy. Jest, jest, mamy kartę specjalną, tylko czy dobrą? S P O, U S A? Eredivisie, Tillman! Chyba tak średnio, chyba tak średnio. A co oprócz niego? O, tej karta osiemdziesiąt dziewięć. Uuu. Nie, nie jest źle, nie jest źle, proszę państwa, nie jest źle. Jeszcze Saliba i Renka. Dobra, jeszcze jedną wymienną tą, za pięćset, zobaczmy. Uwaga, kurde. Złoty walkout, napastnik, Niemcy, pani Pop. Aha, już nie mam miejsca na liście. Na wypożyczeniu może chociaż mi coś odda. I Jansen. Dobra, biorę Jansen. dziewięćdziesiąt dziewięć fizyczności, nieźle. Dobra, zobaczmy. Paczki u... Znaczy piki, piki u Fabka. Tillman osiem osiem, mogło być trochę lepiej, jak już był taki rozbłysk. I Chloe Kelly. No, no, średnio, średnio. Dobra, kolejna paczka i mamy kartę w zimową. Uwaga, uwaga. S P O Tillman. No już. Dobra, pięć razy osiem sześć plus, czyli te same paczki co u mnie. I tu jest karta specjalna, napastnik, Anglia. To ten, to... A nie, to z Premier League? De Bruyne, Son, spoko. I ostatnia paczka, creme de la creme, pięć razy osiem siedem plus. U niego jest karta zimowa, a u mnie też chyba była. Podwójny, czy to będzie podwójny walkout zimowy? Zobaczmy. Nice, ale paczka. Tak, za, za coinsy, zobaczmy, może za coinsy lepiej odda. Nie trafię, no Jezu, <laughs> bez walkoutu, nie ma szans, nie ma szans, nie? O, Lacazette, całkiem spoko. O, Declan Rice, zajebiście, chciałem go przetestować. Dobra, Rice'a biorę, dwa playstyle, nice. No to lecimy, teścik Declana Rice'a. Niesamowity skład jako pierwszy. Dobrze, wow, jakie przyjęcie najlepszego technicznie zawodnika powyżej dwa tysiące dziesiątego roku. Dobra, już, już tam fineska szła, nie? Dobra, pięknie odegranie Neymara, widzę, że Neymar dzisiaj w niesamowitej formie. Oho. Ajajaj, dobra. Dobra, może jakiś strzał z tyłka? No, ale chyba rożny, nie? I... Nie, Kylian, nie w takim momencie, chłopie!
Kurde, jest gol! Wyszła ta akcja, super! Jude Bellingham! Dobra, już może ja potrzebowałem rozgrzewki po prostu, nie? I Kylian? Ty skurczybyku, jak się przesunął. Dobrze, Kylian, patrz jak się tam z-, z-, I Kylian, nie ma... Jest Zidane! Co za gol! Co za padający liść! Gdzie jest dym? Biorę Douglasa Luiza do testu, zobaczymy, jak on będzie chodził. Wiecie co, zamiast Olise dajmy Hansen. Dobra, wybijam to, nie ma co. Ja pitole, nie wierzę w to, nie? <laughs> Co za wybicie i kili kili, proszę państwa. O, i to jest Neymar. No Neymarem triku nie zrobić? I je, jejku. Nie, czemu ja strzeliłem w środek? A jednak gościu na trzy dwa strzela, no ale to jest za późno, no sorry. Dobra, dawaj, trzydzieści razy osiem pięć plus, paczka za słapy. Jest karta... Ty, to jest Hansen. Nie, ja ci, sorry, zrobiłem ci nadzieję, ja. Myślałem, że to <laughs> Hansen, to jest Baśka. Ona ma taką kartę i Modric, nice. Rzeczywiście, ona ma taką kartę i jeszcze dwie karty specjalne, Hadzi ikona. Dobra, i zobaczmy, czternaście razy osiem dwa plus. Na ten moment otworzyłem trzy takie paczki i trzy razy nie miałem walkoutu. Czy się to zmieni? <laughs> Nie zmieni się to. Ej, jaką serię my mamy? Cztery paczki, czternaście razy osiem dwa plus bez walkoutu? Nie podoba, to mi się nie podoba, nie? Dobra, mamy piętnaście paczek architekta. Zobaczmy, jak z nich dropi. To są paczki trzy razy siedem siedem plus? Tak, to całkiem niezłe. No to lecimy. Zobaczmy, czy będzie chociaż jedna karta specjalna i ile walkoutów. Ja obstawiam jedną kartę specjalną i dwa walkouty. O, jest walkout. Pierwszy walkout, proszę państwa. Napastnik, Polska, Robert Lewandowski. Dobrze, osiem osiem overalla, pięknie. O, walkout. A, ten, Cancelo. I ostatnia paczka, czy będzie jakiś walkoucik? Nie ma. Dobra, to idziemy po nagrody za te piętnaście wyzwań, które zrobiłem. O kurde, to takie, a ja myślałem, że to jakieś ciekawsze będą paczki. A tu Gyökeres i trzy razy osiem jeden plus. Czy nim zagram teraz? No nie wiem, muszę zobaczyć jego playstyle i w ogóle, no jeżeli chodzi o podanka, to będzie szefunio jakich mało, nie? Jeszcze no, dwa playstyle z plusem to jest kosmos. No to będzie taki typowy rozgrywający, po prostu. Ani zadania defensywne, ani jakieś strzelanie, tylko podania. Nie wiem, czy nim grać, trochę duże ryzyko chyba. Ważna liga weekendowa całkiem to jest. Dobra, zobaczmy, składzik naszego drugiego rywala. Mamy bilans jeden zero, składzik Konate jest, jest Bellingham, jest Smith, jest złoty <laughs> Mbappe, jest Sane też zrobiony. O proszę, to jakby ktoś był zainteresowany zrobieniem go, to może sobie luknąć, jak będzie grał ten Sane, nie? Jezu, Kylian. Ja pitole, takie to było proste. Ale dobra. O ja pierdzielę, spalony, nie! Olise? Ale dobry, do, dobrze leciała, tak fajnie się podkręciła. Kurczę. O. No i Zidane, fajnie, dwa zero.
O, Neymar? <laughs> Nie no, czwarty raz, to jest jakiś żart chyba. Dobra, musi być teraz bez pręta. Jest w końcu Olise, niesamowite to jest, nie? Ale gościu też, ja pitole. I Kylian. Jaki cztery zero, dzięki bardzo, nie? No i chyba mamy Rage Quita, proszę państwa. Dobra, i czternaście razy osiem dwa plus. Czy piąty raz z rzędu nie dostanę z tego walkoutu? Jest, w końcu. Napastnik, Polska, F K Pajer osiem siedem. Szkoda, oczywiście, że bez karty specjalnej, ale pięć razy osiem pięć plus, dwie karty z atrybutem osiem pięć plus tempa i osiemdziesiąt plus strzałów. Zobaczmy, co z tego leci. Uwaga, jest karta zimowa i to jakaś duża, ojojoj. Ja cię! Myślałem, że Haaland na początku. Guehi, o nie wiem, nie wiem czy dobrze wymawiam, pewnie nie. I pan Delap. Okej, mamy podwójną kartę zimową, a ten Mark jest spoko. Może pod jakieś Evo, bo ma niski overall, kto wie. I Mid, Pajor, Hendrich. Dobrze, a my, proszę państwa, kontynuujemy walkę o Viniciusa Juniora. Skład osiem siedem leci. Rafael Leao i João Felix. Kurde, już się cieszyłem, że słaby skład, taki w miarę słaby. No ale pokazał się ten pierdzielony Felix. Zresztą wiecie, no ten Felix to był jakiś czas, jakiś czas temu, więc to nie jest powiedziane, że gościu utrzymał formę. Może wtedy miał jakiś dobry skład. Ja pierd... Co się dzieje w tym meczu już? Te dwie takie odbitki chamskie. Z faulem? Nie, oczywiście. O kurde, jak mi wziął w kleszcze. Dobra, no nie. O, dzięki. Fair play, rozumiem. No i znowu call. Nie wiem, i nagle Saliba, nie wiem. No i widzicie to, i to jest... No i dobra, ja już widzę, że to jest meczyk y, z kategorii będzie, będzie ciekawie, nie? <laughs> Klepka normalnie z Hansen, łatwo. Nie miałem ani jednej odbitki, gościu miał już trzy, nie? I to takie naprawdę mocne, że to mu fajne akcje wykreowało. Hmm. <laughs> Nie wiem, naprawdę, ja już... No i to jest Kylian. I znowu, ale patrzcie, przyspieszam nim i on znowu zwalnia. O! No i co tam się dzieje? No widzicie, no, no trzymajcie mnie, trzymajcie mnie, bo mnie ta gra już dzisiaj. <laughs> Bo ogólnie to widziałem, ale dzisiaj nie. I nie trafia tego. Niesamowite. O, nie wiem, nie wiem co tu, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Aha, i tutaj dziureczką. A i patrzcie, znowu pod nogami rywala. Wow, nie. No ten mecz, no aha. Dobrze się przesu... Tak, no to jest meczek z kategorii nie ma szans, że wygram. No podziękuję bardzo, pogratuluję, ale nie ma szans po prostu tego meczu wygrać. No widzicie, co tu się dzieje? Ta gra po prostu chce, żebym ja przegrał ten mecz. Każda piłka, która we mnie leci, każdy błąd rywala jest wynagradzany jemu. Źle podałeś? No spoko, masz drugą szansę, stary, nie? <laughs> Ajajajajajajajaj. Trzeba przyjąć, że tak niestety w tej grze jest. Taki jeden meczyk musi być. Po prostu na jedną ligę weekendową musi być jeden taki meczyk, gdzie się odbija. Nie wiem jak... Dobra, zmiana pada znowu. Który nie do końca. Aha, no i gol. <laughs> Nie wiem.
Jest, dobra, Kylian, może nie koniec, może nie koniec. Może R T G? Aha, no i patrzcie, znowu odbieram piłkę. O Boże, trzymajcie mnie, trzymajcie mnie, bo ja naprawdę nie wytrzymam z tą grą. Aż przykro, po prostu mi jest przykro. Ten meczyk był przykry. Był gościu lepszy, fakt, ale chciałem z nim powalczyć, jak równy z równym. A no nie miałem nawet takiej, nie dostałem możliwości takiej niestety. Ten meczyk był z góry skazany na porażkę. I let's go, proszę państwa. dwa jeden bilans. Jest jaki jest, widzieliście meczyk, nie będę tego komentował więcej. Ederson, Konate, Blanc, Guijarro, Valverde, fajnie. O, Mbappé? No i pięknie, pierwsza akcja, pierwszy gol, jeden zero, szybko poszło. Ale mnie przepchnął, ale dobra, wydupcył strasznie. Ale on ma... Mbappé ma najlepszego speedboosta, jakiego widziałem w grze na razie, nie? Inaczej już piłkarze się poruszają, inaczej piłkę nawet przyjmą. Takie, wiecie, podstawy futbolu są po prostu inne. Co jest porąbane. Bo to się nie powinno różnić z meczu na mecz. I mamy gola Judem. Oj, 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 odwaliłem, odwaliłem, odwaliłem. Nie no, no proszę cię, no proszę cię chłopie, przecież ty stałeś. Specjalnie zrobiłem takiego fejka Casillasem, on i tak tego nie sięgnął, nie? No i to jest Kylian, nie? No i fajnie, no nie no to... to... I wiedziałem, tym, tym razem wiedziałem, że po długim. Dobra, mamy, no i nie, to jest dziwne, nie? <laughs> To jest dziwne, Ra, raz taki mecz, raz taki. Uwaga, czy będzie walkout w końcu? Może jakaś karta specjalna? Nie, wracamy do tego trendu, czyli na sześć paczek, czternaście razy osiem dwa plus trafiłem jeden walkout. Niesamowicie mi nie oddaje, nie? Uwaga, uwaga, co tu się będzie działo? Schmeichel, Konate, Bremer, okej. Parejo, ej, Parejo ma S P? Ten Parejo ma S P? To on ma S O i S P? No przepchnął mnie. Ty, no te, ja mam też tego Konate, on nie jest taki silny, kolego. Kurde, wiedziałem, że to źle zrobi. O, i Beliś? Nie, no ładnie, ładnie to bronił Szmicel, no. O, albo może jednak mogę, czekaj, bo może wykrakałem. Kylian? Ech, przepraszam. I Zidane? Pff, nie wiem, dziwne gole to są, dziwne to są, naprawdę to są dziwne gole, nie? Spalony czy nie? Oto jest pytanie. Nie, no to dwa razy kwadrat i kółko, pięknie. Dobra, to był piękny gol, trzy jeden. Dobrze, Konate. Ej, ten Konate gra w końcu tak jak u rywala, nie? No i teraz, ojejku, jak sobie pograli Neymar z Mbappé, jak za starych dobrych czasów, nie? Oj. No, czy to na czerwoną? No, kurde, odwaliłem, odwaliłem. Dobra, trzeba zmiany zrobić w takim razie. Camavinga wchodzi. Dobra, dobra, dobra. To, był, to było chyba zło konieczne. No to to była dobra decyzja, bo gościu by jakby uciekł mi, to by miał akcję dwa na jeden. No dobra, spróbujmy sobie. Mało otwieram paczek z tych limitów globalnych. Zróbmy to, jedna tylko paczka i dzisiaj już więcej nie otwieram. Zobaczmy. I czy będzie karta specjalna? Jest karta specjalna, tylko jaka? Napastnik, Francja, Liga francuska to jest Lacazette osiemdziesiąt dziewięć, na podwójnym musi być Alisson, czyli jedna karta Winter Wildcard. Ogólnie ten Laka chyba nie jest zły. sześćdziesiąt tysięcy, dobra ty, sześćdziesiąt tysięcy, co wy? A on sześćdziesiąt tysięcy, to się nie obrażajcie, panowie. No, ale właśnie za Mbappé, no. No właśnie za Mbappé to on nie wejdzie, nie? Ale okej, spoko, może kiedyś go przetestuję, jak zmienię formację na dwóch napastników. Wow! Wow, jaki skład! I pięknie, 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 Jude, piękne podanie dwa razy kwadratem, nie? Podanie dwa razy kwadrat to jest moje ulubione podanie ostatnio. Pięknie. Nie, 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 miało być lewą, chłopie. Dobrze, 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 dobrze. Nie, nie. Oj, bez spalonego. Widzę, że wychodzi Howard, ale wyszedł, gościu nim wyszedł chyba i jeszcze delikatnie skręcił. I Kylian. Piękna, piękna klepka poszła w polu karnym. Super, brawo panowie. Dobra, byle nie dać mu tego zapalnika, czyli tego jednego gola, nie? W sensie on ma... O kurde, dobra, nieważne. Ale tak, no zapomniałem, że ofensywni zawodnicy najlepiej odbierają piłkę w tym roku, nie? O nie, no czemu ja podałem tą piłę do Hierro? Taka patelnia znowu szła. Dobra, no dwa zero, ale trudny, trudny meczyk, nie? E, taki, nawet nie powiedziałem, że spocony, ale taki dynamiczny bardzo. Fajny, mi się podoba, tym bardziej, że wygrywam. No, ale rywal bez strzału, więc na razie... I Kylian. Ja pitole, ale ten Howard poleciał, nie? Nie, nie chciałem strzelić i znowu Howard. Ja pitole. Nie! Nie utrzymujemy, nie utrzymujemy. Ja pier... Nie no, <laughs> ja pitole, jak na milimetry wybił to. Dobra. Czerwona, nie! I zamiast Olise Hansen, ja potrzebuję wykończenia, ty. Ale jest... Karny, ej, ja nie byłem nawet nim. Czekajcie, ja chcę aż to zobaczyć, nie? Oho. Ale odwaliłem tam, co? Uwaga. O, widzicie, nie byłem nim. Nie byłem chyba, nie? Jeszcze raz. Zmieniam się na Kona... I teraz zmieniam się na Konatę i ga... Chociaż... Chociaż wyglądało to, jakbym się na chwilę zmienił, nie? Jednak. Uwaga, wow, wow, o, o Baśka, ty, ona jest to? Nie, dobra, nie, nie, nie. O, i kolejny pik, no, Sergio Gomez. Chyba Eder pod Evo, bo on jest drogi. O, okay. Dobra, dwa razy osiem siedem plus e, Mike Maignan, czyli minimalne overale. Dobra, i zobaczmy, dziesięć razy osiem cztery plus wymienne, czy coś tutaj będzie, uwaga. Jest karta specjalna, to bardzo cieszy. No to może uratować nagrody, ale to niestety jest z Eredivisie ten Van der Boomer. A nie patrzyłem, że to podwójny, ale jest, z Berenstein. Nice. Dobra, lecimy dalej, pięć jeden bilans, powalczmy o szóstego, szóste zwycięstwo. Aha, tam. O, możemy zagrać, dobra, jeden meczyk bez sztama, za to z Delichtem.
No zobaczymy, ryzykujemy. Bo mi się generalnie ten design Rusha nie do końca podoba. Mega? No dobra, to wrzucam. Dobra, niech będzie. Jazda, jazda, bo ja tej ewolucji nie użyję, a tak to mamy. Nie podoba mi się ogólnie karta Rush za bardzo pod względem designu. W sensie jest taka okej, ale ta mi się bardziej podoba. Milan F C naszym rywalem. Courtois, Van Dijk, Thuram. Moim zdaniem marnowanie karty Thurama. Na, on jest na S O dużo lepszy niż na P O. Ale ogólnie taki składzik, taki o, co? Taki średni. Ten Crespo, w ogóle pierwszy raz przeciwko Crespo gram. Palmer? No Palmer jest okej. Ale movementowo widzę, że gościu całkiem nieźle stoi. Trzeba będzie uważać tak i na fineski Salaha, i na główki Crespo, nie? O, ale bym... A to było głupie, nie? Piękne podanie Colda Palmera. Nie, jak on to wsadził? Co to było? Halo, Casillas, kryjesz krótki słupek, ja kryję długi. Więcej dzisiaj meczy nie przegrać, ale gościu ogólnie, mimo że skład średni, to gra bardzo dobrze. O, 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 o. Ja pier... w główkę mu trafiłem, no gorzej się nie dało strzelić, no po prostu. No i teraz taka akcja jeszcze leci, nie? No i dwa razy kwadrat. Że po tym jak ja mu strzeliłem w ryja, poszła taka kontra. No i dobra, i jemu też nie wybaczyła, super, jeden, dwa, jeden, dwa, jeden, wracamy. Ja pier... Tak to jest meczyk bez sztama, patrzcie, patrzcie gdzie ten y, kurwa delikt biega, nie? Jak? Bellingham? Ja cię myślałem, że gol. Bardzo dobrze jest jego team ustawiony. Nigdy więcej, dobra, zapamiętać. Nigdy więcej nie grać obrzyganym deliktem. Tak tragiczna, no gościu wszedł na boisko i włączył jakiś tryb ducha, nie? Nie no, on, każda jego piła jest perfekt, perfekcyjne te piłki gra. O dobra, Kylian w końcu wypalił. Dobrze, Kylian. Jest, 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 dobra, daje mi to nadzieję. Trochę, no, speed boostik, typowy speed boostik, nie? Ale odwaliłem. I znowu, nie, dobra. siedemdziesiąta piąta minuta na czas. No trochę za wcześnie, Imo, trochę za wcześnie. I Bellingham. I słupek! Savinho? Dobrze, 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 spróbujmy. Nie, jak się rzucił! Butra? Jest! I co paruwo? I co paruwo? Nie gra się na czas! Nie gra się na czas! I tak jest! cztery cztery! No i masz problem teraz, bo ty żeś zrobił takie defensywne zmiany, że szok. Wyrównany meczyk, wyrównany. Dobra, jaki on ma skład? Ja chcę teraz zobaczyć, co on tutaj se ułożył, nie? Bellingham gra... Aha, Bellinghama nie ma. Nie ma napastnika. Loftus... Nie! Najgorzej! On wychodził, on wychodził z... Kurde, środek. Czułem, na początku czułem środek. Nie no, bez zmian. Nie no, no nie mam zmian już.
Nie! No ładnie zagrał na czas. No szkoda, szkoda, że nie udało się wrócić, bo fajnie było go pokarać, nie? Za te granie od siedemdziesiątej piątej na czas. <laughs> Haha, jeszcze to wsadził. Laścik, panowie, pięć dwa. Jak zrobimy sześć dwa, to będzie fajna zaliczka na jutro. Jak zrobimy pięć trzy, to będzie dosyć średnio. Jude Bellingham i Vini Junior. I ma na niego i ma Salaha. Kylian, super, super, super. Piękna piłka od Neymara do Kyliana, kosmos. Oj, Vini, Vini, dobrze, dobrze. Dobrze, oj, w końcu i to było to, to było to z tym Konate. On właśnie powinien być taki silny. O, ale zostawił mi miejsca. O. Jest, jest, Kylian od słupeczka dwa zero, dobra. Dobra, to dzięki wam za oglądanie, dawajcie znać, co trafiliście z nowego eventu Winter Wildcard. I pamiętajcie, dzisiaj rano, kiedy to oglądacie, kończymy FUT Champions, bilans sześć dwa, także serdecznie zapraszam.